Siemanko, z tej strony X Motos Bartek P i dzisiaj nagrywamy Q and A. Będzie chyba trzydzieści pytań.
A, zobaczysz.
Przepraszam, bo mi coś pisano. Więc subskrybujcie kanał na tym palcu. I dzisiaj nie dajemy żadnego progu lajkowego. Możecie wstawić pięć milionów łapek albo nieskończoność.
Dobra, nie przedłużaj.
No, zaczynamy.
<laughs> Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsze pytanie to ulubiony serial.
To ten, co na przykład na Netflixie oglądam.
No na przykład.
To życie w cuglach, a Remigiusz to też jest serial?
Nie, Remigiusz to nie serial. Ulubiony film.
Ulubiony film? Ale to też na YouTubie?
Nie, taki film, wiesz. Jakby co, brałem to z jakiejś strony na internecie, bo sam bym tyle pytań nie wymyślił. A Kevin sam w domu?
No okej, są w domu, T V, T H, T V N Turbo,
Kevin sam w Nowym Jorku. <laughs> To nie jest film, to jest serial też.
Policjanci.
To jest serial bardziej.
Można powiedzieć. <laughs> Dobra,
Dobra, czy w przyszłości chcesz sobie zrobić tatuaż?
nie wiem. Bym chciał, ale taki, że tutaj jest moje ciało i tutaj w moim ciele są zębatki, na przykład, że taki robot jest taki ładny.
No.
A na drugiej może tutaj jakiś motor, tutaj gdzieś. Nie.
Co robisz w wolnym czasie?
Bawię się motorami, gram na telefonie, przyznam się. No patrzcie się tu. <laughs> Gram na te bawię się, gram na telefonie. Dokuczam czasami bratu, pomogę.
Nie czasami, tylko często.
Co?
Nie czasami, tylko często.
No. E, jeszcze co robię? Wychodzę na dwór. Jak mi się zachce, jak mi jest zimno. Byłem też jak było zimno, bo
I jeszcze co robię? Pomagam mamie. Dzisiaj kotlety ubijałem na obiad. Kotlety. I byłem na lekcjach. Ale to w wolnym czasie. Dobra, następne pytanie.
Yy, ulubiona pora roku.
winner zima. A wiesz dlaczego? Bo wtedy dużo prezentów się dostaje.
No, bo są święta. <laughs> A jak są święta, to się dużo prezentów dostaje. A jak...
Dostaje się dużo prezentów, to jest się szczęśliwym, a jak jest się szczęśliwym, to... No i tak można to ciągnąć cały czas.
No.
Yy, ulubiony sport.
Jazda na motorze to też jest tam jakiś chyba sport.
No.
To jazda na motorze.
Mm, jaki masz telefon?
I tak troszeczkę,
A dobra, dokończ.
i tak troszeczkę biegać. Troszeczkę tak biegać, biegać. Na przykład mój kolega jeździ na rowerze, ja za nim biegam. <laughs>
Dobra, jaki masz telefon?
Samsung. Yy, coś tam, coś tam J trzy.
Galaxy J sześć plus. Yy, lubisz spędzać czas z rodziną? Nie mogę się jakby coś po sobie rozczytać, wiecie.
Yy,
Czy lubisz spędzać czas z rodziną?
no jak mnie nikt nie wkurzy, no to tak. I jak... No tak. <laughs>
Mm, czekaj. Masz jakieś zwierzę?
Miałem. No mam jeszcze, ale u mojej cioci.
I miałem królika Nikodema, ale psa nam zjadły sąsiada. Później mieliśmy i Nikodema uciekł. I mój jeszcze przeżył.
No. Eee, do...
I jeszcze mamy pieska sąsiada.
A, dobra. Eee, dokąd chciałbyś pojechać? Chodzi tu o jakieś miejsce w Polsce czy na świecie?
To bym chciał zobaczyć na Malediwach albo jeszcze na Majorce. Bo jak widziałem ze zdjęć, no to ładnie tam jest niby.
Ja też bym tam chciał, ale tak. Bardziej bym chciał do Stanów.
No ja też zostawię.
Ale to za kilka lat. <laughs> Jak uzbieram hajs.
No ja bym mógł, ja bym mógł powiedzieć,
Yy... Znalazłeś stówę na ulicy. Na co je wy... Na co wydasz tą stówę?
że taka sytuacja jakbym,
No z...
Idziesz sobie po ulicy, widzisz, o, stuwa na ziemi, podnosisz ją i na co ją wydasz?
Tą stówę.
jakbym
Ja na przykład piętnaście tysięcy na koncie, a mi by brakowało stówę do szesnastu, no to bym sobie wziął tą stówę. Ale to nielogicznie mówisz, bo jak masz piętnaście, to stuwa nie może ci brakować do szesnastu. Patrz, jakbym miał piętnaście tysięcy
Jakbyś miał piętnaście dziewięćset, no, no to wtedy może.
i bym tą stówę sobie wziął. Ponieważ bo, bo bym sobie patrzył motor K T M sto dwadzieścia pięć albo dwieście pięćdziesiąt za szesnaście tysięcy.
I tak by było. I bym kupił go. Tylko jest jeden minusów K T M.
Ej, bo... Ej, dobra, bo to jest... No, mniejsza z tym. Chomik versus świnka morska. Morska, nie morska.
Nie wiem. Ale e, chyba chomik.
Dobra.
Leżysz sobie na plaży albo łowisz ryby nad... No dobra, łowisz ryby nad jeziorem. No. Nad jeziorem. Nagle wyławiasz złotą rybę. Jakie trzy życzenia byś jej zadał?
<laughs> Żeby mieć dużo pieniędzy. Mieć K T M motor.
I mieć szczęśliwą rodzinę.
No.
Może. Idziesz sobie w lesie, ciemnym lesie. No tak jak my No tak jak teraz jest nas, no. Idziesz w ciemnym lesie, znajdujesz chatkę. Jakiejś czarownicy, ona tam poszła sobie na grzyby do lasu pozbierać na rosołek z grzybów. No. No i widzisz, wchodzisz tam, bo jesteś ciekawy, co tam jest. No. No i jakby to nie mam tego zapisane, myślę z głowy, <laughs> dlatego może się zacinać. No i wchodzisz tam, znajdujesz książkę. No. I nie pisze. Hokus pokus, czary mary i nazwa zwierzęcia. I wymawiasz to zwierzę. No. W jakie chcesz się, się zamienić? Czy jakim zwierzęciem chciałbyś być w skrócie?
Ja bym chciał zobaczyć, jak to jest z perspektywy psa.
A jestem
Jak on widzi, jakie kolory odróżnia. Później y, chciałbym być rekina i też ten myszy one to ten. Tylko gorzej by było z masą.
taki. Dobra, o której godzinie chodzisz spać? Tu nie wymyślam historii, bo nie ma do czego średnio.
No wczoraj poszłam o dwudziestej czwartej.
O Jezu, to tak późno? Co robiłeś, jak nie było internetu, bo wstawiałem film?
Magii. Magic. No.
Siedzisz.
Idziesz sobie wieczorkiem i się rozmyślasz, góry czy morze.
W górach jest więcej do łożenia, a za to...
No może można się kąpać.
No ale ja bym wybrał górę, bo ponieważ może być zaraza zawsze w morzu.
Bo ponieważ. Odpowiedź, super odpowiedź, bo ponieważ. Mm. Siedzisz
Tak samo sobie wieczorkiem wtedy, jak rozmyślałeś góry czy morze, ale tym razem się zastanawiasz. Wspominasz najlepsze wakacje, najlepsze wspomnienia z wakacji sobie wspominasz. Jakie to by było wspomnienie?
Okej. Chyba te, bo w tym dużo jeździliśmy. To w Zamościu chyba.
w Zamości?
Mhm, bo tam był nie Zamość, tylko Malbork.
Malbork. Ten zamek był koksowy.
A nagrywałaś tam?
Nie, ale w zdjęciach chyba. Nie wstawiłem żadnych zdjęć. Chcecie składankę z wakacji? Piszcie w komentarzach.
No.
Mm. Wolisz Pepsi czy Colę? To jest takie typowe pytanie. Pepsi versus Cola.
No nie wiem, bo Pepsi...
Ja różnicy za dużej nie odczuwam na przykład jak piję to.
Mm. Na przykład Pepsi nie jest zero cukru. A cola jest
Jest chyba. Nie, Pepsi jest zero kalorii. No, Pepsi czy cola?
cola.